Powiem wam, nosaczyska, że jeszcze jesteśmy w dupie. Naprawdę, w głębokiej dupie, bo ani nawet jeszcze rozrządu nie złożyliśmy, a już mi się nie chce. Jest drugi dzień, a jeszcze czeka mnie naprawdę walka z tematem. To nie jest tak, że ja wiem, co składać, bo wiązkę jeszcze trzeba wymienić, a tego jeszcze nikt nie robił. Przynajmniej w Polsce, nie? Nie wiem, czy ktoś robił konwersję z MS45 na MS43 w E60. W trójce może i ktoś robił, ale nie wiem, czy w E60. W każdym razie ja takiego tematu nigdzie nie znalazłem, nie? Chodźmy. Niezła Hiroshima, co? Ale dobra, głowica siedzi. Pompę jednak nową kupiłem, bo stary o-ring się zjebał. Więc kurna, o-ringu nie dostanę, więc musi być pompa. No cóż. Jaja były z tym, żeby te szpilki w ogóle do tej głowicy wsadzić. No bo wiercenia, wiercenia. Jak coś jest nieoryginalne, to trzeba się z tym pierdzielić, nie? To mi się uwaliła jedna śruba, no ale kurna, co zrobię teraz? Ciężko szła z oporem. Prawdopodobnie nikt wcześniej tam nie wkręcał jej, bo to jest silnik z trójki, a nie z piątki. No ale dobra, na trzech śrubach się będzie trzymać, co zrobię. Teraz nie będę się bujał z tym, bo kurna, już mnie kręgosłup boli. A Emil odpadł, bo właśnie się przedźwigał przy swoim JDM-ie. Także jedziemy dalej, nie?
Chcesz nagrać jakoś Max Gira?
Jakość Max Gira? Włoskiej firmy? Dawaj, pokaż! Kupujemy nowy stworzonek. Ja pierdolę i montujemy do klienta od razu, bez problemu, nie?
Prasowany.
Wprasowany. Kurwa, nic tylko brać, człowieku, takie rzeczy. A na chuj w sumie to wziął.
No tanie.
Bo taniej.
No.
Wziął Piotr, bo taniej. To, że się zabije na drzewie, to jest mu obojętne.
Nie, patrz.
Bo ma ten, darmowe pogrzeby z ZUS-u. W trumnie kartonowej takiej. Co żeś zrobił? A, obspawałeś. No i zajebiście. I to się nazywa prawdziwa, fachowa robota.
Tak.
Oczywiście to nie jest dla naszego klienta, tylko dla Piotra, który postanowił, że będzie ryzykował życie. Nie? No.
No.
Bardzo pięknie. A co to, amedinium?
Gdzie?
Nie, to jest ten.
Stalucha.
Stalucha. A to nie ma sworznia.
Też się wpasuje.
I cyk, proszę bardzo. Też się wpasuje.
Ale maila też mi wyskoczył pierdolony to
No.
No cóż, życie, a tak na dobrą sprawę. Spójrzcie tutaj ten, to jest głowica seryjna, kanały wydechowe. Spójrzcie, bo to właśnie celowo chciałem tutaj przyleźć tą kamerką wam pokazać. To są moje stare kolektory, które frezowałem tutaj sobie w środku i takie otwory były w głowicy po portingu u mnie, nie? A teraz są takie, nie? Czyli niezłe zwężki. Tak dla porównania. Jest różnica? No jest. No ale kiszka, no dobra, trudno. Już nie będę tego portingował, bo smolę to naprawdę. Seria to seria. I tak będzie dmuchnięte turbo. Z wydechu może. A jak nie, to się wytnie diaksem. I też będzie dobrze. Dobra. No dobra, to już mamy kolektorek wsadzony. Tutaj podpinałem, alternator wymieniłem, bo generalnie ten z trójki jest inny. Znaczy ze starszej... No, z trójki. No, piątka E60 jest nowsza niż E46 trochę, więc nie wiem, tam kazali wymienić. No to wymieniłem, nie? Żeby z tą wiązkę ciachnąć z tego MS45 na MS43. To jest ogólnie wiązka z automatu jakaś z E46, ale no to wygląda jak trochę straczka, co? Widać, że jakiś kurna nosacz tutaj był przede mną. Ja tu jakoś skitrał trochę ładniej. Co prawda, kurna, no można było to zostawić, ale mnie osobiście będzie to kuło w pośladek, że tak się wyrażę. No i dobra, i wiązka zawinięta w skórkę krokodyla. Chyba lepiej, nie? No kurna bajka. Od razu widać, że lepiej. No, teraz będę mógł spać spokojnie. Bo takie rzeczy właśnie mnie drażnią, nie? Znaczy ja do niektórych rzeczy tylko czepiam, ale nie do wszystkich, nie? Tu na przykład nie doczyszczę, no ale dobra, chrzanić, to ważne, żeby wiązka była estetyczna, nie? Bo to i tak się upierdoli, to nikt nie będzie z tego jadł, nie? Ale chyba może być, co? Ja pierdzielę, jaka wiązka ładna, patrzcie. Kamil zrobił wiązeczkę. O, i teraz się będę podniecał. <laughs> A propos podniecania się, wiecie co? Kiedyś dostałem, czy kiedyś, kurwa, to było raptem, ja wiem, z kilka miesięcy, nie? Jakąś tam wiadomość. Tak po prostu z dupy. Centralnie z dupy wchodzę, patrzę, o, z kilku tam, kilkunastu wiadomości, czytam sobie jedną, mówię, nie znam typa, piszę o treści. Ale jesteś chujowy, czy coś w tym rodzaju, nie? <laughs> Mówię, kurwa, dobre, dobre, czytamy dalej. Czym ty się podniecasz, że zrobiłeś wiązkę i ola Boga, coś tam, tak po prostu, nie wiem, coś tak nafaszerowane jakąś złą energią, nie? No dobra, czytam dalej. No i ten, cały WNR ma z ciebie pompę.
Całe WNR ma z ciebie pompę. Kurwa, sobie myślę, jaką pompę, nie? Do roweru czy co? Aha. No i czytam dalej. Po co to robisz w ogóle, nie? A jakbyś chciał się spotkać, to ten, masz mój numer, zadzwoń, jakbyś chciał pogadać, nie? Jakbym, kurwa, nie miał nic innego do roboty, nie? No ale tak sobie czytam, tak sobie myślę. Czekaj, cały WNR ma ze mnie pompę. Wiązkę zrobiłem, czekaj, czekaj. Czekaj, wiązka, WNR, czekaj, wiadomość, jesteś chujowy. W końcu tak stwierdziłem, że nie wiem, co mam odpisać, nie? Tak sobie myślę. No i chuj. Dobra, jebać go. Zablokowałem go po prostu w pizdu. No i co ja będę mówić? Nie wiem, co ja mam mu odpisać. No całe WNR ma ze mnie pompę, to nie mam, kurwa, im... Nie wiem, tam... Pff. Ma ze mnie pompę? No dobra, śmieją się, ale z czego, kurwa, nie wiem. Nie wiem, że wiązkę zrobiłem, kurwa, jakby nikt nie miał nic innego do roboty. Ja pierdolę. Naprawdę. Kiedy ja miałem czas mieć z kogoś pompę? Chyba, kurwa, w podstawówce, naprawdę, no. Ale nie, i wtedy nawet nie, jakoś, nie wiem, nie wypadało się pompować, bo to człowiek jest nauczony, że nie ma co się śmiać z kogoś, bo to co to jest, nie? Ale kurwa, ile to naprawdę trzeba mieć czasu, ludzie, żeby mieć z kogoś pompę. Wyobrażacie sobie, kurwa, żebym ja teraz miał z kogoś pompę? Znaczy, co chwilę mam jak wyjdę, nie? Ale to jest, kurna, serdecznie się cieszę z tego powodu, że jak mam z kogoś pompę, to po prostu pozytywnie mu to mówię wprost. I gratuluję mu, że po prostu wzbudził we mnie pozytywne emocje, nie? Ja też się bardzo cieszę, skoro całe WNR ma ze mnie pompę. Ja pierdolę, kurwa. Dzięki za komplement, nie? No i zablokowałem typa, no bo co miałem zrobić, kurna? W sumie to nie wiedziałem, co mam mu odpowiedzieć, nie? I pisze jakiś gamoń z drugiego konta. Czemu blokujesz ludzi? Tu masz mój numer, coś tam. Mówię, kurwa mać. Mówię, co się dzieje, nie? Ja pierdolę. No i w końcu coś tam odpisałem, że chyba mi życia zabrakło. Jakbym miał mówić, po co to robię, czy coś w jakim celu. No i tak ogólnie sobie pomyślałem, że co? No i chuj, trzeba żyć dalej. No i dobra, i tak wracając do tematu, to ten. Tutaj już podokręcane wszystko. Kurna, naprawdę, ja się grubo zastanawiam, czy to tak po prostu ruszy, nie? No bo ja się, najbardziej to ja się obawiam o te sterowniki i te wiązki, bo to tam chuj tam, to będzie działać raczej, nie? No chyba że korbę wyjebie od razu na samym starcie, ale to już nawet na tyle nie jest skomplikowane, co to dziadostwo. No bo tak. Aj, co ja wam tu będę prawił, sam nawet jeszcze nie wiem, co mnie tu czeka, nie? Na razie co ja spróbuję po prostu podłączyć wszystko tak, jak mi się wydaje najprościej, a nad resztą będę się po prostu zastanawiał, nie? No i cyk, zobaczymy, co będzie dalej. Oddawaj klin. Au, au, au. Jak byście to wyciągnęli, co? Nosacze.
Dobra, Kamil, użyj mózgu. Mikrofonu nie zasłoń.
Nie wiem.
Nie wiem, tam gdzieś są te kropki.
Okej.
Śmierdzi gazem, czujesz?
Czuję opór, no.
Ja lubię ten zapach. Bardzo.
Teraz mi się robi taka cebula aż.
Oj, nie mi to przypomina kuchnię. Taką w podstawówce.
Może trochę.
Później głodny jestem, no. No dobra, to już jest prawie zacnie. Wszystko już sprzęgło się założy. I będzie majonez, nie? A widziałaś ten?
Co?
Czym można wyczyścić nagar z rzepaku?
No.
Ten, preparatem do cip. Do cip, normalnie.
Jak to?
No patrz. Czekaj, gdzieś to było. Gdzieś.
Super dilak.
Gdzie to jest? Kwasowy preparat do mycia i odkamienienia w układach cip. Czyli jak masz na przykład okres albo coś ci się tam, wiesz, zateguje, to możesz użyć tego preparatu do udrażnienia cip.
Moje życie od teraz będzie lepsze.
Tak. Musisz pić super dilak tak codziennie rano po łyżeczce i nie będziesz miała problemów ze swoją piczą.
Ekstra.
Ta moc rzepaku to się ciężko zmywa, nie?
No. No, bo tu taka aż żywica prawie, że się robi z tego.
Tak.
Tam jak wtedy wcześniej czyściliśmy.
Oho, krzywo. Trzeba podprostować.
I proszę.
Że ja? Ale że ja? Pawełku, chciałbym z tobą rozpocząć i przede wszystkim z naszymi słuchaczami naszą majówkową elekcję zabawy. Za Pawełek trzyma Paweł. No proszę, to całkiem miesiącu. Proszę bardzo, no tak, Pawełku, mamy pierwszy dzień maja, wiesz, że to nie było zbyt trudno, wiesz, Pawełku? Ale chciałem zabłysnąć. Nie, i zabłysnąłeś właśnie, oczywiście, jak gwiazda
Dobra.
Brawo.
betlejemska w środku lata.
Tu byśmy mieli.
Pawełku, przekazuję ci przedmiot, tylko uważnie, żeby nie połamał, bo może się połamać.
To będzie tak, ale później.
Kategoria spożywcza, ale też kategoria
Już wejdzie se skrzynia.
Piciu.
majówkowa. Dzwońcie pod 664 402 302 i odbierzcie fulkę za dobrą odpowiedź.
I tutaj się zatka.
Dwa pytania Pawełkowi można zadać.
No, także ten.
Pawełku, daj głos, żebyśmy wszyscy wiedzieli.
Au.
Mam dosyć. Już mi się nie chce. Kuźwa mać, do roboty iść.
No, wyglądasz tak, jakby ci się uśmiech po pierwsze poszerzył, a po drugie stał się taki smutny, ale nie będę więcej Pawełka.
Ja pierdzielę. Masakra. No gdzie my tak blisko?
Dobry wieczór, witamy.
Nie mam opiłków tym razem.
Dzień dobry, kogo witamy?
I dobrze.
Dzień dobry, Piotr z tej strony, pozdrawiam.
Nie, już mi się wyłącza mózg.
Cześć Peter, pozdrawiamy cię również i czekamy na dwa dobre pytania, dzięki którym zmierzysz się z...
Ale skończę to.
Kto tam krzyknął, ej? Krzyczą tutaj jakieś dziewczyny coś tam. Krzyczą, że Piotrek jest w radiu. No. A, okej.
Mission completed. Zajebiście, siedzi. 3 godziny i... No i składam, kurwa, dobra. Kurwa, twoja mać. Upadła świnia. Chińskie gówno. Tak to robią właśnie, kurna, i widzisz, stracisz zaraz sprzęt, za który, kurna, musiałeś wypłakać 1700 zł przez chłam. No ale cóż, życie. Tamagotchi, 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 Tamagotchi. Tamagotchi, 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 Tamagotchi. Patrzyłem na ciebie przez szybę, pukałem do ciebie przez szkło. Dobra nuta, co? Niewinne bijemy, to jeszcze nie to.
Na oczy to ledwie już widzę, w Warszawie jest wszędzie ten smog.
Pamiętasz, chcieliśmy być sami, a w mieście to wszędzie jest tłok. Nasze pokolenie Tamagotchi, o. Też fajna nuta leci, nie? No ale dobra. No i co, mordeczki, jest? Już w Borysie silnik. Kurna, trzeci dzień się z tym bujam, bez kitu, bo to jest... Najwięcej to jest roboty z czyszczeniem tego. No i kurna, widzicie, błoto pełno błota. No ale cóż. Biorę się dalej do roboty i mam nadzieję, że jutro rano to odpalę i może by pojechał w jakieś Bieszczady. Nie? Rzucić to wszystko i pojechać w jakieś Bieszczady, nie? Majówka w końcu. No. Dobra, działam dalej. Kurna, aż muszę wam pokazać. Człowiek się, kurna, kręgosłup szarpał przez pół życia. Kręgi mu już powypadały, więc tyle ile na kręgarza poszło, to i tak. Zwrócił się z wózeczek na pewno. Zajebisty jest, kurna. Po prostu sobie nałożyłem skrzynkę i cyk. Skrzynia weszła jak słowo Boże. Dosłownie.
No dobra. Nosaczyska, o łyżka. Ja to już ten, no kurna, już prawie kończę, nie? Tak na dobrą sprawę tu sobie klimę podłączyłem właśnie, o tym bar, dobra. Klimę sobie podłączyłem, zaraz będę wpuszczał gaz. Ciekawe czy szczelne, nie? Ja tak się spuszczam już na gotowo, jakbym był pewny, że to będzie działało, a co kurna, się okaże, że korbę wywali, to będą dopiero jaja, nie? Także robię przegląd, rewizję ostatnią i zalewamy płyny i... No odpali czy nie odpali? Kurna, oto jest pytanie, co? Ciekawe. Tak za pierwszym. No oby tak, no. Jeszcze muszę policzyć ile śrubek nie wkręciłem, ale... Wydaje mi się, że właśnie przez to, że brakowało mi tutaj, więc musiałem sobie dosztukować, nie? Dziwne. Takie niecodzienne u mechanika, nie? Wyobraźcie sobie, kurwa, że oddajecie samochód do mechanika i na totalny rozpierdol on wam mówi, pani, kurwa, ja musiałem, kurwa, kilogram śrubek dokupić, bo nie było, nie? Z reguły to jest tak, że kurwa coś zostaje i się później zastanawiasz, nie? Od czego to było, no ale cóż. No mi to na przykład spokoju nie daje, jak wiem, że czegoś kuźwa zostanie mi coś, to się muszę zastanowić, przynajmniej muszę wiedzieć, skąd jest jakaś tam śrubka, bo czasami jak zostają, to się okazuje, że gdzieś tam po drodze sobie wziąłeś jakąś dodatkową, a ta ci po prostu została, nie? I sobie możesz ją teraz wsadzić w dupę, no. Dobra, cyk, ciekawe czy dodawanie oleju. I cyk, dodamy sobie olejka, pyk. Kurwa, ile on tam miał? 800? 810, no dobra. Jak puszczę gaza teraz i nie syknie nigdzie, to znaczy, że jest prawdopodobnie szczelne, nie? O. Coś tam idzie, nie słychać syknięcia. Jak z warczącej odbytnicy. No dobra, oleju, płynu i jedziemy. Kuźwa, bez kitu. Ciekawe, co? Ciekawe, naprawdę. Czy jakieś błędy będą, czy coś się będzie działo? A tu tego nie podpiąłem jeszcze. Co za fajans, no. Dobra, palę dziada. Niech się dzieje, co się ma dziać. Gdzie jest ten gimbus? Łyżka. Gdzie jest ten gimbus? Jest ten gimbus. Dobra, wsadzę sobie na gimbusa. Chwalenie się gimbalem. Może się kupił. Kurwa, chuju się chwalisz. Gówno jest takie, że ja pierdzielę. To się dla mechanika nie nadaje. To bez kitu, to, że ten gimbal to musiał być wytrzymałości baseballa, żeby... A to wszystko takie kurwa delikatne się rozpierdala w rękach, nie? Dobra, palę śmierdzielę.
Działa, jebany, działa! Jest! Dobra, poczekajmy chwilę, niech korba se wyjdzie górą. Teraz się będzie wszystko wypalało. Ogrzewanie na full. Od razu, pamiętajcie. Zawsze pierwsze co, ogrzewanie na full. A to z racji tego, że musi się odpowietrzyć, czy jak najdłużej musi być zimny. Nie? Bo jak wiadomo, ciecz im bardziej ciepła, tym bardziej się rozpręża, co powoduje później problemy z odpowietrzaniem. Więc ciutkę mu damy gazu, bo wtedy zaczyna sobie pompa najbardziej fajniej pompować. Jak odczuwamy takie lekko ciepłe powietrze właśnie na maksymalnym ogrzewaniu, to znaczy, że jest dobrze. To znaczy, że idziemy w dobrym kierunku, bo już jest obieg na nagrzewnicę i po prostu czujemy, że te ciepło krąży. Nie? Gorzej, jak już temperatura będzie na połowie, a będzie dalej zimno, to znaczy, że coś jest nie tak. Powiem wam, że aż mi oczy szczypią. O, ale fajnie. Funkcja gimbala. Klikasz i masz o 180 stopni. Dobra, już chyba wszystko wiem. Tej gównianej rurki nie podłączyłem. A ona jest skubana. O, czekajcie, może tak. O. Tu jest ten odpowietrznik par paliwa. A tą zasraną rurkę ja muszę podłączyć. O tu. Ja pierdzielę, tak głęboko. Przecież tam nie ma jak ręki wsadzić. Kurwa, teraz. Wszystko gorące. No i tu ses się. Ja pierdzielę. Czyli to by było jakoś tak. Mhm. O. Przecież ja tam nawet nic nie widzę. Ale chujnia. Naprawdę. Masakra. O, to jakoś tak by było. I tylko teraz tam wsadź rękę. Dobra, Kamil zrobił sobie ściągawkę, wziął sobie kolektor, odkręcił sobie filtr, parę czujniczków i wsadził tam łapę. Trochę się poparzyłem, ale musiałem tak łopatologicznie trafić w tą dziurkę, nie? No i cyk, jest. Dobra, zaraz zakładam filtr i odpalamy.
O, kopcia zachrzanił. Wszystko się wypala. Chyba. Mam nadzieję, że... No chociaż to nie śmierdzi olejem, tylko jakimś takim typowo jakimś spalonym gównem, nie? Cykuje, kurna, i niepokoi mnie to. Aczkolwiek no... Wiem, jak się zachowują szklanki w M54, w ogóle w M50 na 52 to one potrafią klepotać naprawdę trochę czasu, zanim przestaną i się napełnią olejem. Prawda, jeszcze więcej niż 2,5 tysiąca obrotów ten samochód nie widział. Ale czuć, powiem wam szczerze, że ten silnik seryjny inaczej się zachowuje bez tego portingu. To nawet już od samego dołu jest różnica, nie? Także mówiąc szczerze, to wolałem tamten. Chociaż no ten też coś idzie od dołu, ale bez polotu, nie? Tak chwilę się musi zastanowić. No ale dobra. Nieważne już. Przestań, Kamiś, wybrzydzać. Ogrzewanko działa, to wszystko jest spoko. No, bez kitu, jest różnica i to czuję, że jednak głowica po portingu i po takim odetkanym wydechu robi robotę. A tu, tam wtedy już od półtora to już zaczynało wgniatać tak systematycznie. No chyba że, kurna, nie będę ten oceniał książki po okładce, ale kurna, no może jak się zaadaptuje wszystko, to będzie lepiej, nie? Zresztą tamten tak samo. Z chwili na chwilę chodził coraz lepiej, ale nie będę go teraz, kurna, orał. Jak takiego świniaka. W każdym razie, dobra. Ja sobie pójdę do sklepu. Chcecie coś? No jeszcze klepie pierdzielony. Dobra, jestem. No klepie pierdzielony. Niepokoi mnie. Ale zasadził kopcia. Skurwysyn. Kurwa, no nie podoba mi się coś. Kurwa, a to... Ja pierdolę, już się przestraszyłem. Coś tam piszczało tak dziwnie, ale to ten strucel to tam wyjeżdżał. Nie?
Dobra, staniemy se w lasku. Zobaczymy, kurna, poobserwujemy go przy świetle dziennym. O, czek się zaświecił. W końcu. Coś mu się wydarzyło. O, nie klepie. O jebany. Czek się zaświecił i przestał klepać. Dobra, już jest trochę lepiej, ale kurwa, no i zaczyna znowu. Jebaka, już mnie przestań stresować, Borys. Kutafongu. Nie, już przestaje, już tak trochę lepiej. O chuj ci chodzi, kurwa. Resztki rzepaku by się wypalały, czy co? Kurna, no niepokoi mnie to klepanie, naprawdę. Raz klepie, raz nie klepie, nie jest to jakaś strasznie, ale jestem wyczulony. Być może jeszcze te szklanki się pompują, no nie wiem, kurna, oby się pompowało. W każdym razie wszystkie są nowe.
Przejechałem się, wszystko jest ok, nic nie kopci. Ale czasy wtrysku mi się nie podobają. Bo jakoś tam się dziwnie rozjeżdżają. Chociaż teraz to nie widać, nie? Ale na przykład na biegu jałowym się rozjeżdżają. Może być to kwestia właśnie tych popychaczy hydraulicznych, że jeszcze się nie napompowały. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Nie wygląda na to, że miało wykurwić korbę.